Witajcie, Michał z tej strony. Dzisiaj auto innej marki Audi, Audi Q dwa w fajnej konfiguracji, specjalnie na zimę, tutaj zimowy wojownik. Rzadki temat, natomiast pożądany, dwulitrowy diesel Quattro. Nie jest to napęd na przód, tutaj mamy dwulitrową jednostkę, sto pięćdziesiąt koni mechanicznych, bardzo dobra jednostka napędowa, no i legendarny napęd Quattro. Tutaj oświetlenie, y, LEDowe, srebrna atrapa, napis Quattro. Y, pakiet stylistyczny S-Line zewnętrzny. Tutaj może, e, wydawać się w nagraniu, że to jest zwykły czerwony lakier, natomiast to jest lakier metaliczny. E, jeśli chodzi o przygotowanie samochodu, e, jesteśmy w trakcie przygotowania. Tutaj będzie auto, e, miało wykonaną jednoetapową korektę lakieru. Będą przyciemnione tylnie szyby. Myślę, że to będzie pięknie wtedy, e, wyglądać. Tutaj linia S-Line, felgi oryginalne Audi, osiemnastocalowe. Mamy również, e, do samochodu komplet, e, opon letnich. Auto też nietypowe pochodzenie. Tutaj, e, Niemcy, raczej mamy, e, auta z polskiego salonu, natomiast no tutaj jeśli, e, auto było kupione w salonie Audi, mamy fakturę zakupową, e, pełną historię serwisową, pokłóciliśmy się o przyjęcie tego samochodu w rozliczeniu. Tak wygląda tył. Myślę, że jeśli jak przyciemnimy tylnie szyby, będzie wyglądał dużo lepiej. Tutaj dwie końcówki układu wydechowego, bo jest to dwulitrowy silnik diesla. Znaczek Quattro. Co ważne, mamy tutaj kamerę cofania na pokładzie. Piękne, e, LEDowe oświetlenie. Nie jest to wersja taka podstawowa. Napęd legendarny Quattro, dwulitrowy diesel. Tak to wygląda. No jeśli chodzi o ranty drzwi, tutaj auto przed przygotowaniem. Bardzo ładne, tutaj bez obić. Auto jak na ten silnik ma znikomy przebieg dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy kilometrów. Yy, auto, yy, serwisowane, ostatni serwis tutaj już nie był robiony w autoryzowanej stacji. Do tej pory tylko w Audi. Ostatni serwis tutaj, yy, wymiana oleju, filtr powietrza, filtr kabinowy, filtr paliwa. Yy, we wrześniu tego roku jest tutaj rachunek na to.
Poprzednie serwisy do osiemdziesięciu ośmiu tysięcy kilometrów. Serwis Audi. Przestrzeń tutaj bagażowa. Zwróćcie uwagę na plastiki w bardzo dobrej kondycji. Auto na pięć osób. Isofiksy do montowania fotelików dziecięcych. Trójramienna kierownica. Tempomat, kamera cofania. Dwustrefowa klimatyzacja. Tutaj zmienię język na polski. Pokażę może kamerę cofania. Tak wygląda kamera cofania. Tutaj ładne takie yy, okrągłe kratki nawiewów. Napis Quattro. Zegary. Klasyczne zegary. Automatyczne światła. Tutaj światła na e, złe warunki atmosferyczne. Światło przeciwmgielne. Konsola środkowa, tutaj przyciski. Fotel kierowcy. Tapicerka materiałowa, plusy ma swoje również. I ładnie silnik pracuje, dwulitrowy diesel, naprawdę. Jak na ten silnik ten przebieg to jest nic. Tutaj rozrząd. Pierwsza wymiana rozrządu sto osiemdziesiąt tysięcy kilometrów. Także auto bez potrzeb serwisowych. Lakier metaliczny, powtarzam. To jest lakier metalik. Kod silnika D F G A. sto pięćdziesiąt koni. S-Tronic. Ostatni serwis w Audi. osiemdziesiąt dwa tysiące kilometrów. Auto pochodzi z dwa tysiące siedemnastego roku.
Ciekawa propozycja, auto poniżej stu tysięcy, w cenie poniżej stu tysięcy złotych, napęd na cztery koła, ekonomiczny bardzo silnik, sprawdzona jednostka, pożądana, poszukiwana. Nie ma dużo tych samochodów na rynku z tym napędem i z tym silnikiem. Nie każdy chciał dopłacać. Natomiast, yy, no myślę, że ciekawy egzemplarz. Auto bezwypadkowe, kupione w Audi w Niemczech, sprowadzone do Polski, użytkowane tutaj przez jednego właściciela w Polsce. Także zapraszam do kontaktu. Trzymajcie się, cześć.